Jak liczysz to dwa tysiące osiemset, jak czeską to dziewięćset. No. Dobra, go next, go next. Random z czeskomkę kontra subskrybent. Okej, no ja nie jestem fanem tego openingu. No koniec końców przeszło to do partii włoskiej, tylko że z koniem na C trzy, więc mech. Okej. No ta wymiana według mnie jest trochę podejrzana, no ale niech już będzie. Okej, ucieczka. A to jest w sumie mądre. W sensie to, co białe zrobiły, tutaj jest spoko. Odeszły sobie z gońcem, otworzyły sobie linię, zaraz zrobią długą roszadę i atakują. To jest okej. Daję okejkę. Roszada, dobrze. Okej. I teraz ja bym leciał albo wieża G jeden, albo F cztery. Okej. Okay. F... <laughs> Wow. Moja partia chyba. O, król B jeden miętkie. Okej. I teraz F sześć. F cztery i potem F sześć. E pięć. Ło! Nie no, białymi gra jakiś totalny szef. I tu? Uuu.
Z pozdrowieniami dla wszystkich tych, co w swojej pracy nie mogą znaleźć czasu na relaks.
Uuu. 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 Wow, mat. Uhuhu. Nice, kurka wodna, no to, to partia w jedną stronę totalnie. Tu białe to czarne nie pierdnęły nawet. Wow. Czemu szachmat? Bo tak działają szachy, drogi widzu. Tu nie można, bo koń, tu nie można, bo pionek, tu nie można, bo wieża i koń. Jest szach. No dobra, no to... Nie, no to, to, to może być moja partia nawet. Ale... Żeby... Nie no dobra, dwa dwieście pięćdziesiąt powiedzmy. dwa dwieście pięćdziesiąt bierze. dwa dwieście pięćdziesiąt. tysiąc siedemset? No to Akudow... A co ciekawe, Akudow jest na czacie i wpisał ranking i się pomylił. Jesteś drugi. Nice, pan Miczko trafił. Kurde. Także gratulacje dla Akudowa. Nie no, ładna partia, serio. Aż mnie ciekawi, jaka dokładność. Strzelam, że powyżej dziewięćdziesiąt procent. Ty jesteś białymi, tak? No raczej. No, pan Maszynka, pan Maszynka. O takich jak ty robią filmy na YouTubie. <laughs> Super Hiper Cox, czyli moja partia widocznie. Okej, Karakan, ale taki z tym, z szybkim C pięć. To w ogóle goniec F trzy i strata pionka. Białe po siedmiu ruchach podstawiły już pionucha. A, gońcem bym chyba wracał tu. A tak to już... No nie, no to bardzo źle białe wyszedły z debiutu. Ale skoczek F cztery, jaki ruch w ogóle. Dobra, bicie i bicie tutaj. I bicie tu. Nice, dobra, no to tutaj już S. Tutaj już raczej nic się, nic się nie wydarzy. Białe po prostu puszują pionka. Idą tu. O, i wymiana jest. No, trochę dziwne, że te... Dobra, idą pionki razem.
Okej, żeby tylko zamatował. Ładny mat. No raczej umie, każdy umie zamatować tyloma figurami, więc to raczej o niczym nie świadczy. A to wcześniej co? Jak to było? No debiut był na poziomie osiemset. Debiut był na poziomie osiemset, ale potem dalsza gra, realizacja przewagi była na poziomie tak tysiąc osiemset. Więc osiemset, tysiąc osiemset, po środku będzie pewnie tysiąc czterysta około, tak? To mówię, że tysiąc czterysta. Widzicie, widzowie? Ma się. Nie no, okej, okej. Kryngielito, kryngielito. Okej, dobra. Yy, partia cztery. Okej, ciekawe. Co powiecie o ruchu G cztery w pierwszym posunięciu? O P? Nie, to nie jest. Otwarcie polskie to jest B cztery. <laughs> G cztery to jest grob. Jedyna... To, zaraz wam coś pokażę. G pięć. <laughs> Dzięki wielkie, Kuba trzy na dziesięć trzynaście, serduszko dla ciebie, koksens. No nie no, G pięć jest głupie. W sensie to nie ma sensu tak grać. Po to gracie groba, żeby zagrać goniec G dwa. Tutaj są takie pułapki, że na przykład w tej sytuacji yy, tu jest jakieś coś takiego, tu i można zbić pionka. Nawet ta pozycja dla czarnego jest minus dwa, <laughs> więc jest dobra. No dlatego grob jest śmieciowy strasznie. Okej, G pięć, C pięć, H sześć, okej. I te... No G... Ja bym tutaj bardziej E pięć grał. Według was E pięć jest dobre, czy nie? G pięć jest mocne, bo skoczek F sześć nie dopuszczono, ale tracisz dwa ruchy na to, nie? Czy E pięć jest dobre tutaj? Jak sądzicie, drodzy widzowie? A no właśnie, zostawiłem na was pułapkę, bo wy piszecie, że nie, bo konik bije. Jak konik bije, to tracimy gońca. Wieża jest na otw- otwarta. Ale okej, no G pięć też spoko, aczkolwiek fajnie by było, jakby te pionki w końcu się ruszyły. Znaczy jakby wyprowadzić figury. To jest, to jest osiem ruchów zostało wykonanych i patrzcie, jakie ustawienie czarnych figur. Trochę kontrowersyjne. Chyba grob faktycznie O P. Tu, okej, skoczek C trzy, hetman E sześć, hetman B trzy. Ja szczerze mówiąc nawet bym to chyba zbił. Ale okej, goniec tu, niech będzie. Gońce zostały wyprowadzone, póki co spoko. Goniec B... Co to jest za ruch? Tobie, nie wo... Dosłownie jakbym siedział godzinę nad tą partią, to bym nie zagrał. No widełek się <laughs> przestraszył, no ale... No dobra, no wieża... No widełek faktycznie nie ma. Okej, dobra, bijcie, bijcie. No ja bym jednak tego nie bił, no bo po co oddawać jedyną, jedną z dwóch wyprowadzonych figur. Teraz już masz tylko jedną wyprowadzoną, ale okej, tu król agresywnie w siedemnastym ruchu wlatuje. Okej, to...
Fajnie, że tutaj skoczek zaatakował wieżę. Skoczek zaatakował wieżę, więc wieża sobie odeszła, nie? <laughs> O, bo, o, i koń D cztery w końcu. Okej, bicie. Tylko nie bit. Dobrze, źle. Nie chcę nic mówić, ale czuję, że ten pionek zadecyduje. Nie wiem, jaki jest wynik partii tutaj, ale czuję, że... A. <laughs> Zadecydował. <laughs> Okej, dobra. O! To też ciekawe. I przez to, że chłop zagrał H trzy, to nie zdążył dorobić sobie... O nie. O nie. No. No. Nikt by się nie spodziewał, że to się tak skończy, ale pięćdziesięciokrotne powtórzenie yy, bez bicia pionkiem i ruchu pionkiem. No dobra, no to olejmy tę końcówkę, bo to nie ma znaczenia. Ale co, no nie, no dobra, to powstało G cztery, a potem jeszcze to wieża H siedem. Do tego momentu było powiedzmy całkiem okej, ale to? No dobra, no to to jest myślę, że takie sześćset. Jeśli to nie jest jakaś ustawka, nie? trzy tysiące osiemset? No nie, no ja bym powiedział, że tak sześćset, no. Taka sześćdziesiąt z zerem. No, tysiąc. Glorifet. Także widzowie, zawsze, gdy nie możecie. Czekajcie, zobaczymy, czy to dwóch Polaków grało. Nie, patrzcie, afrykański kolega z Zimbabwe. Znowu się udało obronić przegraną pozycję, no. W sensie nie wiem, Witek, dlaczego co ci strzeliło do głowy, żeby wieża H siedem zagrać, to tego nie jestem w stanie zrozumieć. Nie czaję. E, tutaj mamy pewien techniczny problem, ponieważ następny, mm, następny rozdział nazywa się Gówno i jest pusty. Dobra, D cztery, skoczek F sześć, C cztery, E sześć, goniec B cztery, czyli Nimzo. Okej, to już trochę mi mówi o poziomie. Bicie hetmanem? Ja bym pionkiem bił. No ale no dobra. Problem jest taki, że ten hetman może w pewnym momencie się okazać słaby. Okej. O, no niech będzie. Okej, fajny powrót, bronimy na H siedem. Git. O, tutaj niedługo może jakiś skoczek F cztery z matem wejść. Tutaj już widać, że się czai. Goniec B siedem na mata? Widział. Dobra, teraz E pięć, git. Okej, jest. Ta partia to jest taki przeplataniec. Trochę jest dobrych ruchów, a trochę jest dziadostwa. Wieża C osiem, znowu dobry ruch.
Dobra, i trzeba to jakoś obronić. Jak to możemy obronić? Wieża D jeden. O kurde. No i y, co byście powiedzieli? dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt? Nie, gwarantuję wam, że to nie jest powyżej dwa tysiące. tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc siedemset, tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć, dziewięćset, sześćset pięćdziesiąt. Kurde, ja bym tak właśnie dał pomiędzy trochę. W sensie ja bym dał takie pomiędzy tysiąc a tysiąc pięćset. Może tysiąc dwieście pięćdziesiąt krakowskim targiem? No bo z jednej strony, no to to jest ruch typu, nie wiem, trzeba mieć tysiąc rankingu. Ale z drugiej strony, to co się potem działo, w sensie wiecie, tego typu rzeczy jak B sześć z dalszym goniec B siedem, wprowadzenie dwóch wież, no to takie w miarę mądre, wydaje mi się. W mojej ocenie będzie to tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No, drodzy widzowie, yy, powiem tak, jak kiedykolwiek przyjdzie wam do głowy, że powiecie sobie, ja to nie będę grał w szachy, bo w szachach to trzeba yy, umieć teorię, albo jak kiedyś sobie przypomnicie, że, albo nie, jak kiedyś usprawiedliwicie sobie, że ja to nie mam rankingu wyższego, bo oni to wszyscy znają teorię, przypomnijcie sobie tę partię, gdzie grający białymi w czwartym ruchu podstawił pionka na E cztery, pionka centralnego. Niesamowite, unbelievable, unbelievable.